Jak przygotować zardzewiałą stal pod malowanie? Neutralizator rdzy V607 to specjalny środek zatrzymujący proces rdzewienia. Przeznaczony jest do zastosowania na skorodowaną stal i żelazo. Szczególnie nadaje się do miejsc, które nie mogą być całkowicie oczyszczone z rdzy. Na filmie przedstawiamy proces przygotowania zardzewiałej stali do malowania. Szlifując powierzchnię, pozbywamy się luźnej korozji. Pozostawiamy stabilne podłoże bez luźnych elementów. Następnie odtłuszczamy całą powierzchnię. Do czyszczenia mogą być użyte ogólnodostępne detergenty lub profesjonalne, takie jak środek do odtłuszczania Oil Remover. W kolejnym kroku powierzchnię należy obficie spłukać wodą, aby pozbyć się pozostałości środków czyszczących. Kolejny krok to aplikacja neutralizatora rdzy. Preparat dzięki swoim właściwościom przekształca rdzę, tworząc stabilną powierzchnię, którą można dalej bezpiecznie przemalować. Na filmie można zobaczyć, jak szybko rdza zostaje zneutralizowana i przekształcona. W czasie rzeczywistym ten proces trwał 15 minut. Neutralizator rdzy V607 można stosować w wilgotnych warunkach, przez co idealnie sprawdza się w przemyśle, a także w warunkach morskich, zabezpieczając statki oraz metalowe łodzie. Produkt sprawdza się również w rafineriach ropy naftowej na Morzu Północnym od 1984 roku. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.